Tuż za ogrodzeniem lotniska, na zapleczu górki, na zapleczu tegoż lotniska, w sąsiedztwie górki spotterskiej, mamy takie dosyć ładne zadrzewienie. To zadrzewienie należy oczywiście do nas wszystkich, tak, bo to są op i bym się potknął, ale nie to, żebym skłamał. Tak przynajmniej mówią System Informacji Przestrzennej Miasta Radomia. Ten teren należy do miasta Radomia. Są tutaj 4 działki wydzielone z jednej działki. Tutaj mamy końcówkę przystanku autobusowego numer 8. No i ze względu na umiejscowienie tego byłoby to idealne miejsce stworzenia parku kieszonkowego. Oczywiście bez usuwania większości tych drzew, chociaż te osiki w przyszłości mogą stanowić przeszkodę lotniczą, no ale jeśli będziemy nad nimi panować, to może nie będą stanowić przeszkody lotniczej. Po prostu mogą rosnąć do określonej wysokości. To jest nie w linii startów ani lądowań samolotów, więc tu mogą sobie rosnąć trochę wyżej niż te, które miały to nieszczęście wyrosnąć w osiach startów i lądowań samolotów. Teren jest mocno zaniedbany. Kiedyś tutaj był składowisko węgla, jakiegoś żużlu poeksploatacyjnego. Teraz zostało to sprzątnięte. Usypana ta górka, podobno prywatnym sumptem. Kto się usypał? Nie wiem kto. No i teren jest, aż się prosi o zagospodarowanie. Tu jest ta druga górka. To też jest jakiś nakład ziemi, który został przywieziony z innego miejsca, pewnie z jakiejś budowy. Wykonywano budowę, więc tutaj ten nakład przywieziono. W większości chyba nawet nie jest to gruz, tylko ziemia taka, która nadaje się czy do rozplantowania, czy też do pozostawienia, ukształtowania tego terenu, tak żeby było wszystko ok. Tutaj jak widać trochę jest gruzu, a jeszcze te śmieci zostały w tym miejscu. Straż Miejska mogłaby się tutaj pojawić i ulepić chyba mandat panu prezydentowi. Tak by należało generalnie. Skoro potrafi w innych warunkach być bardzo pryncypialna, więc dobrze by było, żeby ta zachowała się teraz tutaj. No i oczywiście zmusić urząd miejski do posprzątania tego terenu, bo patrzcie, mamy coś takiego. Oczywiście trudno tutaj też zarzucać, że to urząd miejski przywiózł te opony i wyrzucił. Czy to prezydent, czy wiceprezydent, czy pani wiceprezydent odpowiedzialna za ochronę środowiska. Niemniej jednak no, należałoby też tutaj pomyśleć o monitoringu tego terenu, żeby takie rzeczy się nie zdarzały. No i oczywiście no, zadbać po prostu, bo już może nie za te śmieci, ale za porządek tutaj odpowiada miasto. No i dobrze by było wyczyścić to oczko, niemniej jednak pod nadzorem przyrodniczym. Te nadzory przyrodnicze w Radomiu różnie to wyglądają. Dobrze jednak tutaj, żeby ktoś nad tym mocno popracował i żeby to było wykonane tak, żeby nie zrobić krzywdy organizmom, które to zamieszkują. A mamy tu jedno z dosyć fajniejszych miejsc rozwoju rzewiuszki ziemnej, ropuchy zielonej. Czy nawet w tym roku pojawiły się tutaj żaby moczarowe i żaby trawne, które mają coraz mniej miejsc. To jest jedna z nielicznych miejsc, gdzie one mogą funkcjonować. Na szczęście bardzo daleko one tutaj nie przechodzą, korzystają z tych terenów zielonych lotniska, natomiast no, nie stanowią oni przeszkody dla lotniska, dla samolotów. Także tutaj dla nich większym niebezpieczeństwem jest ta droga przebiegająca do Janowa. To już jest granica gminy Radom i Skaryszew. No ale tutaj jesteśmy jeszcze w granicach gminy Radom, wobec tego przydałaby się tutaj taka ingerencja porządkująca i cywilizująca ten teren.